Wędrując wśród iglic rzędowych skał w masywie Siwego Wierchu, możemy dostrzec drobną roślinę – skalnicę seledynową.
Skalnica seledynowa występuje na podłożu wapiennym i zawdzięcza swoją nazwę barwie liści, w zasadzie drobnych listków, tak drobnych i ciasno zbitych, że przypominają porost naskalny. Przy omawianiu kolejnych gatunków roślin często odnoszę się do ich przystosowania do warunków wysokogórskich. Ogromnym nietaktem wobec skalnicy seledynowej byłoby przemilczenie jej cech, które sprawiają, że w tej dyscyplinie osiągnęła poziom mistrzowski. Mam na myśli wspomniane liście, które wydają się być najmniejsze z małych, przez to niestraszne im mroźne lub wysuszające wiatry. Tym bardziej, że są zgrubiałe, o dobrze rozwiniętym nabłonku. Nabłonek, zwany często kutykulą, jest warstwą pokrywającą powierzchnię liścia i stanowi ochronę głębiej leżących komórek. Listki te są ponadto mięsiste, dzięki czemu są w stanie zgromadzić zapasy wody. Mleczno-białe kwiaty o subtelnym kształcie i wyglądzie unoszą się z kolei na smukłych łodyżkach. Kwiaty są przedprątne, co oznacza, że pręciki dojrzewają wcześniej niż słupki. Dzięki temu rośliny unikają samozapylenia, co jak się domyślamy jest niekorzystne z punktu widzenia dziedziczenia genów. Dziękuję za uwagę.